Wrócił trzynastego grudnia. Całkiem niedawno. Powrócił trzynastego grudnia. Postkomuniści z marginalnym poparciem społecznym, za sprawą politycznych i partyjnych układanek, dostają najważniejsze funkcje w państwie polskim. Po tym trzynastego grudnia przywraca się funkcjonariuszom Służby Bezpieczeństwa i tym, którzy gasili to światło wolności. Przywraca się przywileje emerytalne. Bohaterowie naszej wolności żyją często gorzej niż ci, którzy chcieli nas zniewolić. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej nigdy nie zgodzi się na brak dziejowej sprawiedliwości. Niech żyje Polska! Precz z komuną!
Będziemy walczyć o odzyskanie przez kobiety pełni praw. Będziemy walczyć o całkowity rozdział Kościoła od państwa. Będziemy przeciwstawiać się katastrofie klimatycznej. Ale wiemy, że ta walka nie zakończy się co najmniej tak długo, jak prezydentem będzie prezydent Nawrocki. Człowiek zbudowany z nacjonalistycznych obsesji, kontynuator najgorszych tradycji Romana Dmowskiego. I to nie wersji intelektualnej, lecz stadionowej. Tej stadionowej endecji trzeba się przeciwstawić. Słyszeliście wszyscy, co powiedział wczoraj. Słyszeliście wszyscy, co powiedział kilka dni temu. Panie prezydencie, to moja odpowiedź. Będę z Nawrockim walczył, gdy będzie chciał atakować naszą konstytucję lub zarzucać Sejm populistycznymi ustawami służącymi skłóceniu społeczeństwa. Jako marszałek Sejmu wolałbym mieć partnera bardziej koncyliacyjnego jako prezydenta. Powtórzę, jako marszałek Sejmu wolałbym mieć jako partnera bardziej koncyliacyjnego prezydenta. Wyciągnąłbym do niego dłoń, jeśli zobaczyłbym jakąkolwiek możliwość współpracy. Powtórzę, wyciągnąłbym do niego dłoń, jeżeli zobaczyłbym jakąkolwiek możliwość współpracy. Ale Nawrocki rozumie tylko język siły. Trudno. Będzie weto za weto, będzie wet za wet.